Okres paschalny jest takim radosnym czasem w Kościele. Myślę też, że te dekoracje mogą nam pomagać po tym okresie takiej ascezy, kiedy nie było nic, była tutaj pustka, swego rodzaju surowość. Teraz te piękne kwiaty, płonący paschał, figura Chrystusa Zmartwychwstałego pomagają nam w tym pięknie dekoracji ucieszyć się tą prawdą, która jest najistotniejsza, że Jezus Chrystus zmartwychwstał. I w tym czasie do zesłania Ducha Świętego towarzyszą nam teksty jako pierwsze czytanie. Są to teksty z dziejów apostolskich. Opowiadają o historiach, jak to Jezus spotykał się z uczniami. Mówią nam również o tej pierwszej wspólnocie chrześcijan, jak, jak żyła, jak przeżywała swoją wiarę ta pierwsza wspólnota. I dzisiaj słyszymy świadectwo o męczeństwie świętego Szczepana. I zobaczcie, jest coś niesamowitego, że my słyszymy dzisiaj o męczeństwie, o tym, że zamordowano człowieka, a jednak chcemy patrzeć na to doświadczenie i na to wydarzenie z pewną wdzięcznością Panu Bogu, bo Jego zamordowali i za to nie jesteśmy wdzięczni. Ale jesteśmy wdzięczni Bogu, że ten człowiek tak ukochał Jezusa Chrystusa, tak przylgnął do Boga, że zrozumiał, że są wartości inne, większe niż to życie tutaj, które wydaje się rzeczywistością najbardziej cenną, jaką mamy na ziemi. Życie. Widzimy, ile wysiłków, ile starań wkłada się na przykład medycyna, żeby nam pomagać, żeby przedłużyć życie, żeby ulżyć nam w cierpieniu, leczyć choroby. To jest niesamowite i myślę też wielki dar od Pana Boga, że dzisiaj tak bardzo potrafimy pomagać człowiekowi, że wielu z nas pewnie by nie żyło właśnie, gdyby nie medycyna, która dzisiaj przychodzi z pomocą i pomaga nam ratować to życie. Ale to znowu nie największa wartość, że, że przychodzi wartość większa, cenniejsza niż nawet to życie. I o tym dzisiaj mówi święty Szczepan, który, zobaczcie to, ja tak sobie pomyślałem, że no politycznie poprawny to on nie był. Jak, jak, posłuchajcie, jak, jak się zaczyna to czytanie, prawda? Jak on się zwraca. Czyli Szczepan wychodzi do ludzi, chce ich wzywać do nawrócenia i mówi tak. Ludzie twardego karku, opornych serc i uszu. Rozumiecie? Prawda? To nie jest komplement na dzień dobry, mili państwo, szanowni państwo. To nie, to jest... Ale Szczepan mówi prawdę. Słuchajcie, no jest Mesjasz, odrzucacie go. Dlaczego to robicie? Oczywiście można tu dyskutować odnośnie do formy i nie nad tym chciałbym się zatrzymać, czy ta forma jest odpowiednia, czy nieodpowiednia. Ale na pewno co jest ważne, że Szczepan mówi prawdę. Nie boi się mówić prawdę. Nawet za cenę swojego życia, bo ostatecznie to właśnie za tę prawdę oddał życie. Co mi się wydaje jest potrzebne również dla nas, właśnie to przylgnięcie do Jezusa Chrystusa, żebyśmy nie bali się w naszych rodzinach również rozmawiać szczerze, mówić sobie prawdę w oczy. Oczywiście myślę, że forma jest ważna, <laughs> żeby szukać tej formy miłości zawsze, co nie zmienia faktu, że w pewnym momencie forma miłości dla drugiej strony i tak będzie brutalna, chciałoby się powiedzieć. To, to jak ja czasami jak mam wątpliwą przyjemność mówić komuś, słuchaj, ale, ale żyjesz w grzechu. Nawróć się. Z- zwróć się do Boga. Otwórz swoje serce na, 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 na Pana Boga. Żebyśmy nie bali się mówić prawdy. Dlaczego? Bo prawda ostatecznie wyzwala. Tą prawdą jest dla nas Jezus Chrystus, który przychodzi dzisiaj do tego zgromadzenia. Do nas. Pan Bóg, który chce Ci powiedzieć, bardzo Cię kocham. Dobrze, że tu jesteś. Dobrze, że słuchasz tego słowa dzisiaj. Dobrze, że chcesz się na nie otwierać. Prośmy Boga właśnie, aby dawał nam. Dawał nam to otwarcie serca, abyśmy mogli przyjąć miłość, bo to nie chodzi w chrześcijaństwie o to, żebyśmy zostali herosami wiary. W chrześcijaństwie chodzi o to, abyśmy pozwolili Panu Bogu, aby przemieniał nasze serca i aby czynił nas na wzór Jego, a On kocha. Więc tej miłości, która pochodzi od Jezusa Chrystusa, tylko od Jezusa Chrystusa, miłości cierpliwej, łaskawej, miłości wybaczającej, życzę wam i sobie. Amen.